Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. W tym materiale pokażę Wam, jak możecie samodzielnie trenować techniki rozwiązywania sudoku klasycznego, o których wspominam między innymi w serii poradnika do sudoku. Wykorzystamy do tego darmowy program HoDoKu, dzięki któremu nie tylko będziemy w stanie trenować te techniki rozwiązywania sudoku, lecz także będzie to nasz solver, czyli będziemy też w stanie zobaczyć rozwiązanie danej planszy sudoku klasycznego, jeżeli nie będziemy w stanie danej planszy samodzielnie rozwiązać. Na początek klikamy pierwszy link w opisie pod tym filmem i przekieruje on nas do tej oto strony głównej HoDoKu. Zanim pokażę, gdzie ten program pobierzemy, zwracam uwagę, że tutaj bardzo fajna zakładka Solving Techniques, w której znajdziemy wylistowane techniki rozwiązywania plansz sudoku klasycznego. Także jeżeli byście byli zainteresowani, chcielibyście poznać tą technikę rozwiązywania sudoku, to możecie zajrzeć do tej zakładki, kliknąć interesującą Was technikę. Na przykład tutaj mamy wytłumaczoną te-, znaną technikę już X-Wing. Natomiast gdzie tutaj pobierzemy nasz program? Po wylądowaniu na tej głównej stronie klikamy zakładkę Download, przekieruje nas do tej oto strony i klikamy ten zielony przycisk Download Latest Version. Za chwilkę nasze pobieranie powinno się rozpocząć. Jeszcze chwilka. Zapisujemy tam gdzieś nasz plik instalacyjny i tutaj pozwolę go sobie otworzyć, klikając tę ikonkę. Możecie też znaleźć ten plik u siebie, tam gdzie zapisywaliście ten plik instalacyjny. Klikamy Next, akceptujemy warunki umowy, klikamy Next. Tutaj mamy lokalizację naszej instalacji, dalej klikamy Next i klikamy Install. Jak widać, instalacja jest tutaj bardzo szybka. Od razu możemy kliknąć tutaj Launch HoDoKu, czyli po instalacji od razu nasz program się uruchomi. Spotykamy się w takim razie już przy włączonym programie HoDoKu. Ok, jesteśmy już po instalacji naszego programu. Zmaksymalizujmy sobie okno. Co widzimy? Po lewej stronie widzimy planszę sudoku wypełnioną samymi małymi cyferkami. Na razie ta plansza jest pusta, żadnych tutaj cyfr jeszcze dużych nie ma. Po prawej stronie mamy jakieś zakładki, zaraz wyjaśni się, na czym te zakładki polegają. I od razu może przejdźmy tutaj do tej części, w której przedstawię, jak trenować samodzielnie techniki rozwiązywania sudoku. Załóżmy więc, że poznaliśmy nową technikę, chociażby z, mo-, z mojego, mojej serii poradnika do sudoku. Powiedzmy, że chciałem przetrenować sobie technikę X-Wing, bo o niej tutaj wspominałem. Jak więc do tego po-, podejść? Klikamy sobie tutaj zakładkę Mode i wybieramy opcję Learning. I teraz mamy wylistowane te techniki albo w formie takich folderów, albo tutaj tak pojedynczo te techniki są wypisane. I szukamy naszej techniki. Mamy X-Wing, więc klikamy, zaznaczamy X-Wing i klikamy OK.
I teraz generujemy sobie planszę, na której ten X-Wing występuje i to możemy na dwa sposoby zrobić. Możemy sobie kliknąć tutaj New Random Sudoku z opcji File New Random Sudoku. Ewentualnie możemy użyć tutaj skrótu klawiszowego kontrol i N. Ja kliknę może tutaj New Random Sudoku. Teraz to sobie może zakryjmy, klikając opcję Summary. No i teraz zobaczmy, co tutaj się stało. Mamy wygenerowaną jakąś losową planszę, na której na pewno jest do znalezienia X-Wing. I teraz po prawej stronie widzimy tutaj spis technik, jaki widzi nasz solver. Jeżeli chcielibyśmy tę planszę sudoku rozwiązać samodzielnie, to solver proponuje tutaj, że takie techniki będą się tutaj pojawiać przy rozwiązaniu tej planszy. Czyli solver widzi, że należy skorzystać chociażby z X-Winga, jakiegoś two-string kite'a, czy tam W-winga. Także tutaj jest spis tych technik, które komputer widzi. Natomiast my tutaj skupiamy się na X-Wingu. W tym momencie powinniśmy być w stanie znaleźć tego X-Winga, o którym była mowa. No i załóżmy, że my nie widzimy tego X-Winga, że tutaj próbujemy znaleźć tego X-Winga, że on tutaj gdzieś jest, ale go nie widzimy. Wówczas, jeżeli go nie widzimy, to klikamy sobie tutaj przycisk Solution Path. Tutaj będzie wyświetlone, jak ten komputer byłby w stanie rozwiązać tę planszę sudoku kolejnymi krokami. Możemy te kroki śledzić, ewentualnie możemy po prostu sprawdzić tego X-Winga. Tutaj mamy zaznaczonego X-Winga i widzimy, że ten X-Wing tutaj w tym wypadku był taki kolumnowy na kandydacie trzy. On się odbywał na tych właśnie czterech polach, gdzie mamy te zielone trójki. Możemy tutaj użyć palety kolorów w lewym dolnym rogu i zaznaczyć sobie te pola. I nasz X-Wing powoduje, że mamy tutaj aż takie trzy eliminacje. Te czerwone trójki są fałszywe, więc to jest nasz to X-Wing, który mieliśmy znaleźć i po prostu widzimy, jak, jakie cyfry biorą, jakie pola biorą w nim udział i te czerwone cyfry oznaczają, jakie tutaj eliminacje następują w ramach tego X-Winga. Możemy spróbować jeszcze raz znaleźć tego X-Winga. Klikamy sobie jeszcze raz File, New Random Sudoku. I znowu mamy jakąś planszę, na której możemy znaleźć naszego X-Winga lub, lub nam się też nie uda. Ja może nie będę tutaj szukać tego X-Winga, bo równie dobrze mógłby troszkę dłużej to zająć. No i znowu załóżmy, że e, chociaż widzę tego X-Winga, przepraszam. Wydaje mi się, że ten X-Wing będzie tutaj na tych dwóch kolumnach, na kandydacie dziewięć wydaje mi się, że to będzie X-Wing. Zaznaczę sobie te narożniki kolorem pomarańczowym i eliminacje teraz będą w tych wierszach, tak jak mówię, opowiadam o tym w poradniku sudoku, czyli w tych trzech polach można usunąć kandydata dziewięć. Takie jest moje przypuszczenie. Sprawdzamy, klikamy Solution Path i klikamy tutaj, gdzie nasz solver widzi X-Winga i zobaczmy, że idealnie pokryło się z tym, co co tutaj stwierdziłem. Także akurat mój X-Wing tutaj był poprawny. I w ten sposób możecie trenować techniki, tudzież trenować znajdywanie technik rozwiązania sudoku, czyli jeszcze raz tutaj podsumujmy. Wybieramy sobie mod, learning, zaznaczamy technikę, która nas interesuje, możemy z tych, z tych tutaj folderów te rozwijać techniki, albo pojedynczo po prostu znaleźć naszą technikę, w tym przypadku X-Wing, i to po prostu generujemy sobie nowe plansze, albo tutaj klikając to New Random Sudoku, albo Control plus N. Szukamy naszego X-Winga, jeżeli go znajdujemy, to zaznaczamy go sobie i porównujemy go z tym, co proponuje solver. Jeżeli go nie znajdujemy, to klikamy tutaj zakładkę Solution Path i szukamy tego X-Winga i tutaj widzimy, jak ten X-Wing nam ewentualnie powstał. Oczywiście można to też robić z innymi technikami, tutaj X-Wing jest akurat przykładowy. To, to jest moim zdaniem, to jest moim zdaniem pierwszy krok, jeśli poznaliśmy nową technikę. Po prostu ćwiczymy szukanie tej techniki właśnie za pomocą tej zakładki Learning. Jest jeszcze jeden sposób wykorzystania programu HoDoKu do trenowania technik rozwiązywania plansz sudoku. Tym razem użyjemy do tego zakładki Mode i Practicing. I tutaj znowu wybierzemy sobie tę samą technikę X-Wing, nie będę tutaj nic ruszać, także klikam sobie OK. Wróćmy sobie teraz do zakładki Summary, aby nie, nie widzieć tutaj drogi rozwiązania planszy. No i znowu generuję nową planszę, klikając New Random Sudoku. I teraz różnica jest taka, że mamy planszę od zera i teraz będziemy musieli tą planszę rozwiązać po prostu samodzielnie lub z pomocą komputera. Tutaj są wylistowane te techniki, które mają się pojawić. I widzimy, że ten X-Wing się pojawia, ale przy okazji jest też problem taki, że te inne techniki się pojawiają, których być może nie chcemy, ponieważ w danym momencie skupiamy się tylko na X-Wingu. A zatem jeżeli chcemy zwiększyć szansę na to, że wygenerujemy planszę, w której jest tylko sam X-Wing do znalezienia, to zanim wygenerujemy, to polecam tutaj wejść w opcję Edit i Preferences. I wówczas wchodzimy tutaj w zakładkę Solver. Weźmy może ten drugi widok folderowy i tutaj odznaczamy wszystkie techniki, prawie wszystkie, które, których nie chcemy widzieć po prostu w tym naszym, w tych naszych planszach treningowych. Czyli te wszystkie inne techniki niezwiązane z X-Wingiem po prostu odznaczę po kolei, oznaczając te foldery, że tutaj odznaczamy to wszystko. Oprócz oczywiście naszego X-Winga. A X-Wing nasz był chyba tutaj w tym folderze. Tak, więc zostałem tylko X-Winga, a te pierwsze trzy, te, trzy foldery bym zostawił, bo to są takie klasyczne jakieś pary, trójki, jakieś ukryte pojedyncze liczby do wpisania. Także te trzy foldery już zostawiam i ewentualnie z tych kolejnych folderów wybieram tylko tę technikę, którą chcę trenować, czyli tylko zaznaczyłem ten X-Wing. I teraz po kliknięciu OK jest większa szansa, że pojawi się plansza, na której tylko X-Wing będzie do znalezienia, no i ewentualnie to takie techniki pomocnicze typu pary albo trójki. Więc jeszcze raz wygenerujmy sobie planszę.
I widzimy, że na, mamy już planszę, na której tylko X-Wing jest znalezienia, także możemy sobie spróbować tę planszę rozwiązać samodzielnie i na tej planszy tylko X-Wing może się pojawić. Możemy zostawić tych wszystkich kandydatów włączonych. Po prostu mamy po prostu podpowiedź, jacy kandydaci są i gdzie. Natomiast ja polecam to osobiście wyłączyć. Wówczas klikamy tutaj opcję Options i odznaczamy to Show All Candidates. I wówczas nie będziemy już widzieć żadnych kandydatów i będziemy musieli już tych kandydatów sobie ewentualnie ręcznie wpisywać, do czego tutaj namawiam, ponieważ w praktyce ci wszyscy kandydaci nie są podani na początek. Lepiej nauczyć się ich, moim zdaniem, samodzielnie wpisywać. Jeżeli chcemy wpisać kandydatów, to przytrzymujemy przycisk Ctrl, czyli na przykład chcę wpisać tutaj małe cyfry dwa i trzy, to muszę Ctrl przytrzymać i kliknąć dwa i trzy. Tutaj jest też fajnie, że to podpowiada przy okazji, który kandydat jest niemożliwy, czyli tutaj wiem, że na przykład ta dwójka byłaby tutaj fałszywa. I rozwiązujemy tę planszę, znów próbujemy znaleźć tego X-Winga i jeżeli by nam się ewentualnie nie udałoby, no to oczywiście znowu możemy tutaj kliknąć Solution Path i sprawdzić, gdzie ten X-Wing jest. No tylko tutaj musimy z powrotem wtedy włączyć te nasze, tych naszych kandydatów i widzimy, że ten nasz X-Wing powinien w tym momencie tak wyglądać i takie eliminacje mogłyby tutaj nastąpić, te różowe dziewiątki byłyby fałszywe. Oczywiście zwracam uwagę, że ta droga rozwiązania proponowana przez solver nie jest jedyna, także może się zdarzyć, że jakieś tu techniki będą podpowiadane przez solver, ale one się nie pojawią po prostu, dlatego, bo my inaczej rozwiążemy planszę sudoku. To jest tylko e, sugestia, jak komputer by rozwiązał tę planszę, natomiast my moglibyśmy tutaj inaczej tę planszę rozwiązać, na przykład znajdując inną technikę. Natomiast jeżeli trenujemy te techniki tak pojedynczo, to raczej skupiamy się na tym, że to tylko ta technika ma wystąpić, czyli w tym wypadku skupialibyśmy się tylko na X-Wingu. Także to jest ten drugi krok e, trenowania technik rozwiązania sudoku, czyli jeszcze raz podsumujmy, klikamy sobie zakładkę Practicing, wybieramy tą naszą technikę X-Wing e, i teraz jeżeli chcielibyśmy zwiększyć szanse na to, żeby tylko tę technikę e, konkretną trenować, to Edit Preferences, Solver i oznaczamy wszystko, co jest zbędne, oprócz tych trzech pierwszych folderów i ewentualnie tej techniki, którą chcemy tutaj trenować, i generujemy sobie planszę i szukamy, i po prostu szukamy sobie naszego, w tym wypadku tylko tego X-Winga. E, niestety może się zdarzyć, że no właśnie, że to szukanie planszy może być trochę dłużej, dlatego, bo zawężyłem szukanie ty-, tylko do X-Winga, e, natomiast po jakimś czasie powinna się ta techni-, ta plansza pojawić i teraz mamy znowu planszę, gdzie tylko X-Wing jest do, jest do znalezienia. Warto jeszcze wspomnieć, że jeżeli byście chcieli przywrócić możliwość tutaj, aby dodatkowe techniki się pojawiały przy tych planszach, to z powrotem klikamy Edit, Preferences, wchodzimy do solvera i klikamy tutaj przycisk Reset to Defaults. I wówczas te techniki, które tam pominęliśmy poprzednio, których nie chcieliśmy, teraz mogą się pojawić, tak jak na przykład teraz obok X-Winga pojawił się dodatkowo W-Wing.
I to jest wszystko, co chciałem powiedzieć w tym materiale. Mam nadzieję, że po tym materiale wiesz już, jak możesz samodzielnie trenować techniki rozwiązywania plansz sudoku klasycznego. Ten program ma tutaj wiele innych dodatkowych funkcji, natomiast na razie je pominąłem, ponieważ chciałem w pełni skupić się tylko na tej kwestii tutaj, jak wykorzystać HoDoKu jako narzędzie treningowe. Niemniej jednak zachęcam Cię do eksperymentowania z tym programem, ponieważ ma on wiele dodatkowych funkcji, o których tutaj nie wspomniałem. Tymczasem zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chciałbyś na bieżąco z tym kanałem, to oczywiście zachęcam już do subskrypcji. Tymczasem życzę powodzenia w opanowywaniu i tutaj umiejętnym wykorzystaniu programu HoDoKu do trenowania technik rozwiązywania plansz sudoku. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam.